Zapewne kiedy oglądacie ten film, to ja już skończyłem podstawówkę. A więc z tej okazji zrobię dla was tier listę przedmiotów szkolnych, jakie kiedykolwiek miałem przez cały okres edukacji podstawowej, czyli od pierwszej klasy do ósmej klasy. Również się nie zdziwcie, że przedmiot, którego nie lubicie, jest moim zdaniem najlepszy, bo każdy jest inny i każdy ma inny gust do danego przedmiotu. A tak w ogóle, cześć, z tej strony Piotrek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przed prosiłbym o zostawienie łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu i bez względnego pieprzenia zaczynamy. Na początku mamy język angielski. Patrząc na angielski z okresu całej podstawówki, to muszę stwierdzić, że angielski był spoko, ale niestety na angielskim miałem takie dziwne uczucie. No nie wiem jak to wyjaśnić po prostu. Neurochemia w mózgu. No miałem takie uczucie, jakbym zaraz miał zdać maturę. Dzień przed maturą. <laughs> No nie wiem, jak to wyjaśnić. Po prostu na angielskim miałem takie dziwne uczucie, mimo iż angielski lubię. Następna w kolejności jest fizyka. No fizykę początkowo w siódmej klasie lubiłem, ale później zaczęła się robić dla mnie bardziej skomplikowana, bo jak wiadomo fizyka to w większości matematyka. I później dla mnie fizyka stawała się trochę cierpieniem, ale niektóre tematy są przyjemne, więc to zależy. Potem mamy język francuski. Akurat przy wyborze drugiego języka nowożytnego wybrałem język niemiecki zamiast języka francuskiego, więc nie wiem, jak to jest na języku francuskim. Nie daję go nigdzie do tier listy. Potem mamy biologię. No biologię też początkowo kochałem, ale niestety teraz mam do niej takie neutralne podejście, ale powiedzmy, że biologia była spoko. Następna jest edukacja dla bezpieczeństwa. Ja miałem świetnego pana ZDB, co dobrze tłumaczył i świetnie mówił, ale niestety robił nam sprawdziany, które zawierały 60 pytań i tam były pytania nie z podręcznika. Więc to zależy. Następna jest geografia. Jak wiecie lub nie wiecie, jeżeli jesteście moimi najstarszymi fanami lub wiernymi fanami, to zapewne wiecie, że pierwszym kontentem, jaki tworzyłem, był mapping. I muszę powiedzieć, że ja się w pewnym sensie na mappingu wychowałem, więc geografia mi łatwo przechodziła. Więc geografia moim zdaniem to fajny przedmiot. Potem mamy chemię, my biggest enemy. Chemia to jest w ogóle największy scam w podstawówce. Bo jak jesteście poniżej siódmej klasy, to myślicie, że na chemii będziecie robić eksperymenty. Gówno prawda. Tak naprawdę to będziecie się uczyć budowę kwasów monopoli hydrokseluidowych czy innego badziewia. Więc moim zdaniem chemia na sam dół. Teraz mamy historyę. O, ja historię kocham z całego serca.
Zawsze miałem z niej piątki i szóstki. A raz to ja brałem w konkursie kuratoryjnym, czyli tym najtrudniejszym. I w ogóle miałem taką fajną, trochę młodzieżową panię od historii, która w piątej klasie zadała zadanie dla chętnych, jakim było budowanie budynków historycznych w Minecrafcie. Pewnie zapytacie się, jak oddawaliśmy pracę. Tak się składa, że odsyłaliśmy na Classroom, czyli takiej jednej z sieci Google. Jeszcze poza tym powiedziałem jej w szóstej klasie o Lesławie Dziku, bo wcześniej wspominała o prawie Marcina również. I tak się składa, że czytała nawet jego książkę Szkolne Lifehacki. Zapewne jak to słyszycie, to brzmi jak jakaś zmyślona fikcja, ale tak naprawdę miałem takie szczęście, że natrafiłem na nauczyciela z pasją, a nie jakąś wypaloną emerytkę, co narzeka na wszystko i na cały świat. Fenomen na skalę kraju, w którym obowiązuje system pruski Fryderyka Wilhelma III, czyli dosłowna fabryka niewolników, która zabija kreatywność. Więc historia na topie. Teraz muzyka. No, muzyka to jest taki przedmiot, do którego nie trzeba się jakoś specjalnie przykładać i normalnie masz piątki i szóstki z automatu, jak się nauczysz jakiejś piosenki, bo u mnie muzyka to było coś w stylu, że musiałeś się nauczyć piosenki, potem ją zaśpiewać i miałeś piątkę z automatu. Normalnie. Ja akurat nie lubiałem śpiewać, ale najśmieszniej na muzyce było wtedy, kiedy bawiliśmy się cymbałkami i wtedy każdy nawalał. I wtedy każdy nawalał jak najmocniej, więc muzyka w mojej ocenie była fajnym przedmiotem. Następna jest matematyka. Ogólnie rzecz ujmując, to ja na matematyce umierałem totalnie z nudów. Bo po prostu tego wszystkiego to ja nie rozumiałem. Absolutnie. Więc matematykę daję na umieram z nudów. Następna w kolejności jest informatyka. No, to jest podobny skam co chemia, ale trochę lepszy. Poza tym ja w czwartej klasie to ja się uczyłem obsługiwania Paintem. Kiedyś jak ja byłem w klasie 1-3, to ja myślałem, że w ósmej klasie na informatyce będziemy się uczyć programowania i grafiki komputerowej. Tak naprawdę to się uczymy obsługiwania programów, które mają więcej lat niż ja. I robimy jakieś prezentacje w PowerPoincie. A w ogóle komputery w mojej sali od informatyki mają normalnie internet z średniowiecza, albo ze starożytności, albo i nawet prehistorii. Więc informatykę daję na umieram z nudów. Teraz doradztwo zawodowe. U mnie doradztwo zawodowe wyglądało tak, że pani prezentowała prezentację o szkołach średnich w Sanoku, czyli moim rodzinnym mieście, licea i technika, i puszczała nam filmiki prezentujące dany zawód. Więc doradztwo było spoko. Język niemiecki. Deutschland, Deutschland, liebe, alle, liebe.
Udławiłem się przez śpiewanie w ojczystym języku Platformy Obywatelskiej. Ale przechodząc do tematu, język niemiecki moim zdaniem był neutralny, bo z jednej strony miałem trudności z nim, z drugiej strony lubiałem się go uczyć, bo w czwartej i piątej klasie chodziłem na dodatkowe zajęcia z języka niemieckiego. W szóstej klasie z tego zrezygnowałem całkowicie, bo zajęcia były o 7 rano. Aż w siódmej klasie wybrałem ten język jako dodatkowy. Początkowo sobie dobrze z nim radziłem, ale w ósmej klasie nie za bardzo, ale wyszłem na czwórkę na koniec roku i nie wiem, co będzie w szkole średniej, ale zobaczymy. Bo na chwilę obecną język niemiecki oceniam neutralnie. Teraz jest plastyka. Moim zdaniem plastyka to coś podobnego do muzyki, bo u mnie plastyka wyglądała tak, że mieliśmy narysować coś w określonym stylu i później mieliśmy z tego automatyczne piątki i szóstki. A w ogóle na koniec roku w szóstej klasie miałem szóstkę z plastyki, mimo iż jakoś specjalnie w prawdziwym życiu nie umiem rysować. Plastyka trafia tam, gdzie muzyka. By the way, w siódmej klasie narysowałem komiks z Grzegorzem Braunem z gaśnicą i dostałem piątkę. Język polski, czyli koszmar niewielu z nas. Co do języka polskiego, to ja mam mieszane uczucia, bo dla mnie moim zdaniem niektóre tematy są tak fajne, a niektóre tak nudne, że mnie zanudzają na śmierć po prostu. Moim zdaniem najgorsze co było to forma wypowiedzi pisemnej, z którą miałem trudność, bo nie wiedziałem co napisać i analizowałem 1000 razy, czy dane zdanie ma sens i czy nie ma powtórzeń. Z kolei najlepszą rzeczą to były mity greckie, które uwielbiałem jako fan historii i biografie twórców literackich. Jeszcze na dodatek moja pani sprawdzała zeszyty, to działo się wtedy ciekawie. Niektóre osoby z mojej klasy miały pismo jak hieroglify. Robiła afera na całą salę, a raz to mój kolega dostał 6 jedynek za wiele braków i wiele, wiele więcej, ale nie chcę się rozgadywać. Więc język polski to zależy. Przyroda, czyli przedmiot, który jest tylko i wyłącznie w czwartej klasie. Ogólnie kiedy byłem w czwartej klasie, to był rok 2020 i wiadomo, każdy wie, że jakaś chińska broń biologiczna z temu wtedy szalała. Ale ja za bardzo nie pamiętam tak szczegółowo, co było na lekcji przyrody, ale coś pamiętam, że ją lubiłem. Religia. Z religią jest skomplikowanie, bo ja od czwartej klasy nie chodzę na religię, bo mam totalnie inne poglądy duchowe, ale zacznę od historii, dlaczego wypisałem się z religii. Otóż kiedy byłem w drugiej klasie podstawówki, to dowiedziałem się o teorii ewolucji, czyli że człowiek był małpą i tak dalej. W podobnym czasie na religii miałem historię o Adamie i Ewie, którzy zostali stworzeni przez Boga na jego podobieństwo. I się wtedy zastanawiałem, czy Adam i Ewa byli ardypitekami, czy homo sapiens, ale niestety później się dowiedziałem prawdy, która była bolesna dla mnie jako głębokiego chrześcijanina w tamtym czasie. Otóż okazało się, że nie wszyscy wierzą w jednego Boga, niebo i piekło i tak dalej, i są inne religie.
Jak i również dowiedziałem się o paradoksie religii. No i ja tak stopniowo zacząłem odchodzić od chrześcijaństwa, aż w końcu się wypisałem. Ale patrząc z perspektywy czasu, to religia czasami była fajna, jak na przykład ksiądz przynoszący książkę z komiksami i mówiący na przykład
Piotr Rudy został skazany na dożywocie za kradzież PlayStation X.
i pokazywał takiego Piotra Rudego w więzieniu. I jakbyście się pytali, jakiego jestem wyznania, to powiem, iż jestem teistą, czyli wierzę w Boga, ale bez określonej religii. Więc to zależy. Teraz technika. Technikę miałem tylko w czwartej, piątej i szóstej klasie, ale uczyła wiele przydatnych rzeczy, jak na przykład znaki drogowe. I miałem z niej głównie piątki i szóstki, ale ogólnie patrząc, to technika spoko była. WF! Z WF-em jest skomplikowanie, bo ja ogólnie uwielbiam ćwiczyć fizycznie, ale w szkolnym WF-ie nienawidzę tego, że jest taki monotonny, bo u mnie WF to było coś w stylu baczność pajace w rzędzie, sprawdzenie obecności, bieganie w kółko i maszerowanie, rozgrzewka, wybieranie drużyn i jakaś gierka, w moim przypadku zawsze to była siatkówka, a nauczyciel sobie siedzi i gada. I zawsze nienawidziłem takiej monotonii, bo ja miałem przez cały rok siatkówkę, więc umieram z nudów. WOS! Ten przedmiot miałem tylko w ósmej klasie i muszę powiedzieć, że kocham ten przedmiot jak historię. Bo w niewielu aspektach jest podobny ten przedmiot, ale najlepsze było to, że mogliśmy rozmawiać z panią o bieżących tematach. Debata prezydencka, PiS, Platforma, Lewactwo, Mentos, Żukowska, Biedroń, jakiś randomowy kibic Lechii Gdańsk i tak dalej, i tak dalej. I ogólnie ja miałem z tego przedmiotu dobre oceny jak moja wiedza o polityce, więc na samą górę. Godzina wychowawcza. Ja ten przedmiot miałem tylko raz w tygodniu i ta lekcja wyglądała tak, że pani nam opowiadała, co ktoś w przeciągu ostatniego tygodnia odwalił w szkole. I normalnie moja pani była jak jakaś telewizja, a sprawców traktowano tak jak groźnych przestępców, ale dzięki temu nie umieraliśmy z nudów, więc można powiedzieć, że spoko było. Na dodatek u mnie nie każda godzina wychowawcza to była jakaś telewizja newsów, bo czasami były takie lekcje odbiegające od reszty. Tak się prezentuje moja tier lista przedmiotów szkolnych, jakie miałem przez całą podstawówkę, a więc teraz w tym momencie będę się z wami żegnał. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwonkiem po więcej kontentu. Cześć!